Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Misiek111, a to jest czwarty odcinek z serii Minecraft wedlug Xboxa. I w tym odcinku będzie ciąg dalszy budowy naszego domu ukochanego. I teraz będę musiał jeść. Tak, więc może cię słyszeć jakieś mięso, mięsa. I znaczy regala. Dobra, więc tak. Zaraz tutaj już powkładamy te wszystkie szyby. I tak, dziękuję, naprawdę Wam dziękuję za te 100 wyświetleń. Zrobiłem tego specjala, mam nadzieję, że się spodobał. I jak dobijecie do 500 wyświetleń, to zrobię kolejnego specjala. Już na pewno nie z FIFA. Z czegoś innego na pewno. Ale to wszystko w swoim czasie, dobicie do 500. A jak dobijecie do 500, to wtedy zrobię jakiegoś specjala. Bez kubisonka. Tym razem. Nie już bez niego. Tak, 4, dobra. 4. 2, 3, 4. Tak, tylko głośność. Dobra, możliwe, że słyszycie, a możliwe, że nie. Siema. Chyba. O Boże, dobra, nieważne. 2, 3. Raz, 2, 3. Raz. 2. Dobra. Raz, 2. O Boże, dobra. O Boże. I tutaj. Dobrze. Piszcie mi, co byście chcieli, chociaż mało piszecie w komentarzach. Więc, ale piszcie mi w komentarzach, naprawdę, to wtedy coś na pewno będę sobie czytał. I tak, teraz będę miał, wrzucę na pewno ten film dzisiaj. Dzisiaj jest 21 na kalendarzu, przed chwilą sprawdziłem. No fajnie, nie? Wiem, nie mówicie, musicie mi mówić. Dobra, tylko teraz tylko tutaj. Tutaj, czyli dobrze, dobrze chyba idzie, nie? Tak. O, dobrze. I czy to w drugą stronę? Dobra, dobrze jest.
Chyba to jest jeszcze 9. A drewno muszę wziąć połowę. Połowę. I robimy tyle, ile tutaj będzie. Nie wiem, czy mam łopatę, bo to jest mi jeszcze coś buduję jeszcze. I zaraz się chyba noc zrobi. Tak, ja czasem mam takie przeczucie, że się zaraz noc zrobi. Czasem jak pierwszy raz grałem w Minecrafta, mój świat nazywa się mój pierwszy świat, moje pierwsze sekundy z Minecraftem. Naprawdę byłem z niego naprawdę taki podniecony. Czy to jest... Raz, dwa, trzy, cztery. To jest raz, dwa, trzy, cztery. A nie, dobrze jest. O Boże, to jest jakiś widy. Dobra, nieważne. Tak, dobrze mi się to nie zdawało. Teraz jest noc. Nagramy na łatwym. Aha. Możecie sobie obejrzeć, jak zaczynam budować ten domek. W części drugiej, a w części pierwszej. Czy tutaj już mogę spać, dobra? Jeszcze nie. Ale to wiecie co, muszę zaraz... To jest klatek. Dobrze, czasem z daleka to też mi się przewidzi. To będzie pewnie wejście, to będzie kopalnia nasza. No dobra, ja chcę iść spać. Dobra, wezmę tylko sobie kanapeczkę. Dobra. Dobra, już chyba można. Nie, nie. Dobra. Można chyba. Dobra. No, no, okej. Film trwa już jakieś 4-5 minut. Dobra, czy tutaj coś będzie? Dobra. To jest tak, raz, dwa, trzy. Teraz będzie iść tak. Raz, dwa i to będzie takie wejście, nie. Raz, albo nie, inaczej. To będzie szkło. Dobra, musimy iść tam, tędy. O kurczę. No i teraz tak, do góry, do góry. Nie, za wysoko. Okej, teraz już jest dobrze. I teraz jak to jest? O fuck. I to zostawimy może zwykłą. Mamy jakieś zwykłe. Ja się czuję, że jest spoko. Nie, nie, to jest cobblestone.
To dobra, i to rozwalimy. <laughs> O, biedna owca. Dobra, i teraz tutaj tak. Tutaj od tego to będzie tak, od tego to będzie raz, dwa, trzy, czyli tutaj będzie... Kurde, chyba będę musieć poprawić. Dobra. Raz, dwa. Będą podwójne drzwi. A, bo ja właśnie robiłem potem drzwi. Dobra. No tego tak. Dobra, tak. I tutaj teraz wchodzimy. No teraz się dziwicie, po co robiłem żelazny miecz, jak i takiego nie używam. Przestałem się go używać, tylko będę teraz, bo będę go tylko używał. I tak, raczej jak znajdę, jak pójdziemy do tamtej jaskini, to dzisiaj nie pójdziemy na pewno, jeszcze w tym odcinku nie pójdziemy. W następnym na pewno pójdziemy. Na 7 minut. No, fajnie to wygląda. Podwójne drzwi muszą być. Aha, okej. Robimy sobie podwójne drzwi. Trzy. Dlaczego trzeba jeszcze na tamto trzeba? Schowam sobie łopatę i wezmę sobie za to właśnie <laughs> nie łopatę. Dobra, i tam idziemy. Tak będzie chyba sensownie. Dobra, i tak jest pięknie. Ładny domek. I teraz tylko jeszcze tą łopatę. Tak w miarę tutaj rozwalić, żeby to było, nie było tak, wiecie. Nie wiem, później może zetnie się tą górę. Dobra, ładnie domek. Napiszcie w komentarzu, chociaż i tak mało piszecie wcale, czy wam się podoba. No na pewno wtedy będę wiedział. Dobra, ładnie jest. O Boże. Jeszcze muszę to zamurować. Albo wiecie co? Mam nawet fajny pomysł. Patrzcie. Albo nie, dobra, nie będę kombinował. Robię combination. Dobra. Jest tutaj. Dobra.
Tego tutaj nie mam mikser tego widzieć tutaj. No i tutaj jest takie coś. No ładnie, myślę, że wam się spodoba ten domek. Nie dam wam save'a na Xboxa, bo nie wiem, jak to zrobić. Coś jest nie tak, czekajcie. O Boże, jeszcze gdzieś tutaj muszę zrobić dodatkowe wyjście. Kurczę. Dobra, zrobię tak. Zrobię tak. Rozwalę. Tutaj rozwalę. I teraz patrzcie. No zrobię tak. Zrobię tak, tutaj będą takie drzwi. Tutaj też będą drzwi. Wiecie, żeby z szybą było razem. Tutaj też będą drzwi. I tutaj będzie takie wyjście. Dwa wyjścia będą. O, akurat na drzwi. Zrobię sobie tak to i to. Dobra. A ciekawe, jakbym postawił tutaj, to by były po tamtej stronie. I tak będę tutaj. Dobra, tylko tutaj teraz. Okej. I w miarę ogarnięte, teraz tylko dach. Ale no wyżej będę musiał zrobić, dobra. Nabiorę tyle, ile wlezie. Dobra. Teraz wezmę sobie kawałeczek. Dobra. I teraz już na pewno zakończę ten odcinek. Chyba dobrze będzie. Mamy nowy plan. A chwila cięcie. A witam was już po krótkim cięciu. Po prostu zapomniałem się uczyć z takiej jednej, z angielskiego i chciałem teraz trochę się pouczyć. Akurat w tym momencie wiem, po prostu nagrywam to o 20:20 znowu, o tej takiej godzinie dla was. Po prostu to jest dla mnie też radość, że coś dla was zrobię, ponieważ lubię to, naprawdę to lubię. Nie, nie robię to, oczywiście ja będę robił o tak, oczywiście wiecie. Tak wiecie, w południe, nie? Czy tak, ale no. A to tak normalnie jest dla zachęty, bym robię tak w południe. Tak to wieczorem to robię dla was.